Siema, siema, z tej strony LAION. W dzisiejszym odcinku otworzymy siódmy prezent z domu sierżanta Zimy. No i dzisiaj odcinek na szybko, bo gdy to nagrywam już trochę późno, więc gameplayu też dzisiaj nie będzie. Ale prezent oczywiście otworzyć możemy. To dzisiaj otwórzmy sobie może prezent ten taki fioletowy u dołu z lewej strony. Zobaczymy, co w nim będzie. Postukajmy. Ale się trzęsie mega. Spoko. No to otwieramy. I dzisiaj mamy od sierżanta Zimy polarne pasmo. Szybuj w blasku zorzy polarnej. Serio fajne spadanie, taka jakby zorza polarna, coś w tym stylu. Spoko. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Możecie zostawić jeszcze subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę. A, no i jeszcze jak zdobyliśmy tą smugę, to świeczka ma taki jakby kolor tej smugi. No i co, jeszcze suba z dzwonem możecie zostawić, łapę w górę. A ja już lecę. Piona.